Grounded dwa ma plan na rozwój aż do lata dwa tysiące dwudziestego szóstego. Obsidian ujawnił mapę drogową. Niedawno miała miejsce premiera Grounded dwa we wczesnym dostępie. Gra spotkała się z pozytywnym odbiorem, przyciągając też tłumy na platformie Steam. Teraz poznaliśmy plany Obsidian Entertainment na rozwój produkcji. Mapa drogowa Grounded dwa obejmuje okres mniej więcej pierwszego roku wczesnego dostępu aż do lata dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Każda zaplanowana aktualizacja ma być znacząca, wprowadzając nowe obszary, ulepszenia, funkcje oraz wiele nowych broni, zestawów pancerzy i opcji budowania baz. Pierwszy patch, Fall Update, ukaże się jesienią i wprowadzi nowego bossa, bronie i pancerze, a także poprawi funkcjonalność Hot Pouch na pojazdach buggy oraz wprowadzi siatkę budowlaną i inne ulepszenia jakości życia. Kolejnym dużym krokiem będzie Winter Update planowany na przełom dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego szóstego. Wprowadzi on nowy obszar parku, którego nazwa jest na razie ukryta. Co istotne dla użytkowników przenośnych konsol, gra otrzyma weryfikację dla Steam Decka oraz kompatybilność z R O G Ally. Pojawi się również Playgrounds, czyli tryb kreatywny do projektowania poziomów. Lato dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przyniesie Summer Update, które będzie silnie skoncentrowane na elementach wodnych. Nie zabraknie pływania dwa zero, wodnego sprzętu, pojazdów i istot. Możliwe będzie też budowanie wodnych baz. Plany na przyszłość gry, wykraczające poza lato dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, są równie ambitne i obejmują kolejne ulepszenia, nowości i wsparcie tekstowe dla kolejnych języków, w tym dla języka polskiego.